Takie śniadanie dzisiaj wlatuje, ponownie bułki wrocławskie, to już jest chyba nasze uzależnienie. Do tego jajecznica, której chyba naprawdę bardzo dawno nie jedliśmy. Fasolka do tego i tak to można żyć. I zaczynać dzień przede wszystkim, chociaż nie wiem, czy my zaczynamy dzień, jest godzina 9, jest prawie 10 godzina. Jedni już pracowali, drudzy też już pracowali.
Ale śniadania nie było.
No i bułeczki, jeszcze cieplutkie, a nawet gorące. Nadii dałam do zamrażarki, dlatego ona ma już taką, wiesz,
Gotową do jedzenia.
ona może już jeść i nawet tak robi. Kochasz fasolkę, nie?
Zaraz odłożę ze swojego talerza jeszcze, żeby miała chyba.
Witajcie kochani w kolejnym filmie na tym kanale. Staram się nadrobić tą moją nieobecność wcześniejszą i mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Mam dzisiaj pierwszy wolny dzień, jeśli chodzi o prezentację od ponad 2 tygodni. Także wzięłam od razu kamerę i próbuję coś nadrobić. Mam na 11 umówioną wizytę na paznokcie u Natalki i czekałam już na to naprawdę z utęsknieniem. Odliczałam dni, dlatego że wiecie, jeżdżę do klientów, lepię bułki i no moje paznokcie wyglądają tak. No więc nie wygląda to zbyt dobrze. Już pomijając fakt, że ja się z tym źle czuję, no ale tak jak mówię, no w pracy jednak wypadało te dłonie mieć takie zadbane, dlatego dzisiaj totalnie skracam, robię sobie takie króciutkie, delikatnie za opuszek i <laughs> wracam do Frencha. Ja zawsze co drugą wizytę robię French. Też przez to, że tyle się ostatnio dzieje, nawet nie miałam czasu, kiedy prania nastawić. Krystian też, żeby nie było, że nie wiem, Krystian nie daje rady czy coś w domu, bo on po prostu też pracuje. Więc po prostu jest ciężko już z ubraniem, stąd sukienka. Do tej sukienki powinna mieć pasek tak tu przywiązany, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Więc będzie tak jak jest i może i lepiej, bo ja ostatnio mam tyle kilogramów na plusie, że...
I don't belong in the desert. I've never longed for someone's hand. But when you came straight from nowhere, 1 minute I was over that. We saw the world from the same perspective.
No i są przepiękne, zobaczcie, ja wiem, że to jest klasyk totalny i nie widzicie w tym nic pięknego, ale miałam tak obrzydliwie długie paznokcie, że po prostu czuję się w nich w tym momencie nieziemsko.
Though I was
Wstąpię jeszcze do sklepu, mam tutaj Kaufland niedaleko i muszę jechać do Rossmanna. W sumie to pasty do zębów też kupię w Kauflandzie. Nie, jadę do Kauflandu, bo mam ochotę na rybę. Patrzyłam za jakąś inną niż łosoś, ale wiecie, że ja kocham ponad wszystko łososia, więc no, jadę kupić łososia. Popatrzyłam sobie w Cookidoo i będę robić właśnie w Thermomixie zapiekankę ziemniaczaną z łososiem i koperkiem. Do tego <laughs> no, obiecałam mojej teściowej już Z 2 tygodnie temu, że zrobię zupę krem z dyni, ma dynie, urosły jej w polu, także wiecie, no to już radość jest podwójna, że z własnego ogródka, a że w Thermomixie jest mnóstwo przepisów na zupę krem, to powiedziałam, że ja tą zupę zrobię. Więc dzisiaj, skoro jestem w domu, to będziemy gotować.
And I went straight for what you wanted, through the desert there and back again. Whenever you need my guidance, whenever I can hold you still, then all we know is when we get there, through anything and back again. And if you knew the way you get me, whatever we were born to do, then all we know is when we get there, the desert won't be anything.
Kupiłam ostatnio taką bazylię w Lidlu albo Biedronce, już nawet nie wiem, przez to, że robię na prezentacjach te chlebki ziołowe. I popatrzcie, widziałam na internecie taki lifehack, że żeby mieć, że tak powiem, bazylię w nieskończoność, to trzeba ją rozsadzić do większych doniczek, żeby one sobie tutaj mogły te korzenie rozłożyć, przez to, że tutaj w takiej kupce one nie mają prawa żyć. I popatrzcie, ta bazylia ma już jakieś ponad 2 tygodnie, a ta ma 3 dni. I zobaczcie, ta nieprzesadzona wygląda tak, a te przesadzone pięknie już odrastają, bo ja je dosłownie, ojej, z tej strony to w ogóle do słońca, wow, ja je całkowicie już do łysa kiedyś oberwałam. No z tej strony do słonka wyglądają już pięknie, tylko że ja mam tutaj te napisy, więc chcę mieć je w ten sposób. Ale wow, także jakby ktoś chciał mieć bazylię na dłużej, to polecam, bo jak widać działa. Kolejny lifehack z internetu. Ja się śmieję, że TikToka nie oglądam, ale jak już coś zobaczę sensownego, to w sumie jestem sobie wdzięczna, że przeglądam te głupoty. Ściąganie skóry z łososia. Ja zawsze tak nacinałam łososia i przejeżdżałam nożem od spodu po tej skórze i nie było to jakieś problematyczne, ale okazuje się, że wystarczy łososia polać wrzątkiem i skóra praktycznie sama odchodzi. Tutaj nam się już właśnie ten szpinak na parze robi. W środku podgotowują się delikatnie ziemniaki i wszystko będziemy wkładać do naczynia żaroodpornego. Tutaj jest już cebula zeszklona.
I don't have plans for the future, but now I know that you'll be there. The only one thing that matters.
Ziemniaki ugotowane, w sensie no nie do końca chyba, ale tak trochę.
Nie musi być takie twarde, bo to i tak...
No nie, bo to do piekarnika idzie, to nie?
No.
Przełożyć do naczynia.
Patrząc na tą chmurę, wydaje mi się, że dzisiaj mógłbym być naprawdę dobry czas.
<laughs> Na rowerze w sensie, nie?
Tak.
Ułożyć na wierzchu łososia.
Anywhere and back again. Right in between middle of nowhere. Feels like the only place on earth.
No moim zdaniem to danie wygląda po prostu rewelacyjnie i no nie wiem, na maksa mam ochotę je zjeść, tylko robimy jeszcze surówkę. Na dusi trzeba nałożyć, póki, żeby jej stygło. I ile? Pół minuty? No ze składnikami, z półtorej, z krojeniem składników. I mamy suróweczkę gotową.
Whenever you're there beside me, then I know we can do anything.
Jakiś czas temu, a właściwie dla Was w ostatnim filmie, w tym moim zawirowaniu, pokazywałam Wam produkty, które tak naprawdę ratują moje posiłki w ostatnim miesiącu, w tym co się dzieje, bo chyba Wam nieraz <laughs> wspominałam, ostatnie dwa filmy o tym są, że jestem w pracy, wyjeżdżam nieraz o 6, wracam nawet o północy, bywają i takie dni i zdarza się, że nie mam czasu ani nic zjeść rano, ani nic przygotować gdzieś tam na drogę, czy właśnie między jedną a drugą prezentacją i pokazywałam Wam właśnie w poprzednim filmie, że ogromnie ratują moją sytuację koktajle od YFood. Ja je pierwszy raz zobaczyłam u Moni na kanale, jak się widziałyśmy, to też powiedziałam, że koniecznie musi mi dać je spróbować, więc w momencie, kiedy firma YFood odezwała się do mnie z propozycją współpracy, wiedziałam już, jak te koktajle smakują, jakie mają zastosowanie. I dzisiaj ja chciałam Wam zaprezentować koktajle firmy YFood, które zastępują posiłek. Są one pełnowartościowe, odżywcze, niedosładzane i naprawdę takim koktajlem można sobie spokojnie pojeść. Nie trzeba ich przechowywać w lodówce, co dla mnie jest ogromnym, ogromnym plusem, bo tak naprawdę ja te koktajle popijam sobie w drodze między klientami i trzymam je przez cały czas w samochodzie. Koktajle są w przeróżnych smakach, są też wegańskie. Tutaj na przykład mamy czekoladę, która dla mnie jest totalnie numer jeden, ale ja jestem człowiek czekolada. Tutaj mam też bananowy, którego nie próbowałam, ale bananowy chyba piłam akurat u Moni. Piłam kawowy, dla fanów kawy to również też super opcja. Kokosowy, kocham kokos, więc jestem też ogromnie ciekawa tego smaku. Myślę, że dla zabieganych osób jest to naprawdę świetne rozwiązanie i tak jak mówię, mi uratowało to kilkakrotnie sytuację, kiedy wychodziłam z domu i wzięłam sobie tylko taki koktajl, wrzuciłam do torebki, do samochodu i między jedną a drugą prezentacją sobie taki koktajl popijałam. Mam również dla Was kod zniżkowy, który w tym momencie Wam się tutaj wyświetla. Z kodem AGUUS-YOUTUBE macie 10% zniżki. Polecam, a ja właśnie sobie popijam czekoladę i lecę na spotkanie.
Skarbie.
No.
Dostaliśmy pocztówkę z wakacji.
Mandat?
Tu jesteśmy my.
1000 czeskich koron.
Ale gdzie? Kiedy? Kto jest za kierownicą?
No chyba ja. Bo to było 4 lipca, a to wtedy całą drogę ja jechałem.
Przekroczenie prędkości 80, a miałeś 90.
Tak. 94 tam jest napisane.
Ale jakie ładne zdjęcie.
Gdzieś przy tunelu mnie złapali.
Zestresowałeś się chyba, nie? Jak to przyszło?
Jak to zobaczyłem i dopóki sobie nie przeliczyłem tych 1000 czeskich koron.
Co z tym zrobimy?
No ty zarabiasz, ja wydaję. Zapłacimy, tak?
Zapłacimy.
Zapłacimy. To jest bez punktów karnych. Żeby tylko jedno było.
Co jeszcze?
No nie wiem. W sensie może przyjść.
Myślałam, że chcesz mi jeszcze coś powiedzieć.
Nie. Mam nadzieję, nie, bo to są tak...
A czy przyszło do nas coś jeszcze?
Dwie paczki.
A przyszła jedna taka wielkości mniej więcej zmywarki?
Nie.
Żartujesz.
Nie. Jest 5 paczek, które czekają na otwarcie.
Ja chcę zmywarkę. Czyli ja chcę tą, której nie ma.
A zmywarki dalej nie ma. Tej, której nie ma.
Kupiliśmy, słuchajcie, bo <laughs> tak mi wszedł tutaj. Kupiliśmy wczoraj zmywarkę. Robimy ogólnie taką rewolucję trochę w domu.
Tak.
Męczymy się z tym myciem od tylu, no mniej więcej tak od 2 lat nam to przeszkadza, nie? Bo wcześniej nam to nie przeszkadzało, jak jeszcze Nadii nie było, no to tak, jak odkąd Nadia z nami je, to jakoś tak tego dużo więcej jest.
Jakoś było tego mniej chyba. Ale my też więcej gotujemy.
No to też.
Dawniej tak jakoś tak troszkę mniej gotowaliśmy, mniej było.
I po prostu mamy dość i już od mniej więcej pół roku zastanawiamy się, gdzie tą zmywarkę wcisnąć. I w końcu po prostu tak mnie oświeciło, że ja nawet nie wiem, dlaczego na to wcześniej nie wpadłam. W każdym razie będziemy mieć zmywarkę, mam nadzieję, że już dzisiaj, bo było napisane, że dzisiaj ma być.
Tak, zapłaciłem 24,99, żeby była dzisiaj.
No. Proszę? Co jest, myszko? Co jest, myszko?
Czekam.
Czekasz? Chcesz tu do góry? Proszę. Pięknie paprasz. Matko, jaka jesteś brudna! Chodź, bo ktoś dzwoni. Chodź. A idziemy zobaczyć, kto dzwoni. Brakło mi pomidorów suszonych do tego chlebka. Będzie 60 gramów.
A to nie przejmuj się, coś ty nie zachodź w głowę, bo i tak żeś upiekła i...
Jeszcze nie upiekłam, Marta, ja dopiero ciasto wałkuję.
O ja pierdzielę.
Pięknie. Brawo, no. Brawo. Popatrz, teraz wyciągamy tą pastę i już nie ruszamy, dobra?
Oczy.
Proszę. Pytasz, czy możesz i prosisz? O, jest.
I'm gonna let the sunshine in the day.
Hop.
I'm gonna let the past be filled with smoke.
Wow, tu mamy Bing, tu mamy obrazek, do którego układamy, tak? Bing. Pilnujemy tak, żeby żaden się nie zgubił, dobra? Bing, to ty lubisz puzzle, prawda? Tu gdzie ma oko Bing? Tu ma oko chyba. Jest oko? Oko. I szukamy drugiego oka. Popatrz. Nie, nie, nie. Popatrz, tu masz jedno oko i drugie oko. Patrz. To. I patrz, tu ma nosek, tu ma nosek, tu i tu ma nosek. Połącz te dwa. Brawo! A tu jest drugie oko. Pięknie. Pięknie. Jeszcze jeden. Brawo! Skończyłaś całe puzzle! Pięknie! Kto to tutaj jest? Bing! Tak! Pięknie! Ale mama jest z ciebie dumna!
Jest mój siłacz. We dwoje wynieśliśmy 57-kilogramową zmywarkę do góry. No kochanie, kawał baby z ciebie.
Myślałam, że 57. Wiem, skoro ważę więcej. Uff. Jezus.
Zapałeś oddech? Tu jest wiatrak, kurczę, żyjesz, nie? Będzie żyło.
Na raz, na raz, całe dwa piętra.
Naraz.
I to takiej szerokości 60 cm, że ledwo nam się ręce w ogóle mieściły pomiędzy barierką a ścianą i w drzwiach tak samo.
Tak konkret!
Jezu, żeby się tylko teraz udało szybko uruchomić, bo już więcej naczyń nie myję. Uff. Jest i ona już podczas rewolucji. To wygląda tak dlatego, że ta zmywarka będzie pod tym blatem z tyłu i musieliśmy ściągnąć tą górę, żeby się zmieściła. Patrz, gdzie tu jest włącznik.
Nie podoba nam się?
Nie o to chodzi. Przecież to będzie pod blatem.
To się włącza wtedy, jak jest otwarte. Masz uchylone i wtedy klikasz.
Aha. No mam nadzieję.
Pierwsze otworzenie?
No.
Oj. Trochę czerwono, nie?
Czemu czerwono? Czemu jest czerwono?
No bo nie wiem czemu czerwono.
Kto to wybierał? Kto to kupował?
Nie patrzyłem do środka.
Nie no, bez różnicy przecież. A mamy ten?
Dokładnie.
O, mamy!
Uuu, nawet ten.
Nie, chodziło mi o to na szufladę na łyżki, nie? Na sztućce, a.
Jest.
Popatrz, nawet dostaliśmy zestaw próbny. A ja wszystko kupiłam 2 dni wcześniej.
My nie będziemy się próbować, nie bawimy się w podchody.
A to co to jest? A pewnie, żeby wylać jakiś płyn.
Lejek?
Będziemy oglądać na YouTubie, jak odpalić zmywarkę. Jedni oglądają vlogi, inni poradniki.
Coś zrobiła.
Ja przez 6 lat mieszkania tutaj nie wiedziałam, że to w ogóle tutaj jest. Patrz.
Dobra.
Naprawiłaś. <laughs>
Przynieśliśmy ten karton, bo myśleliśmy, że to jest szafka do kuchni, żeby już zakończyć etap w kuchni, dlatego że zmywarka praktycznie stoi.
O, potwierdzone, że to nie jest to.
Jest potwierdzone. I tak zaczęliśmy...
Ale z drugiej strony czego się spodziewać, jak Aga mi mówi otwiera to ty, bo my zamówiliśmy z odbiorem w sklepie.
No, nie chciałam płacić 30 czy 40 zł za dostawę za jedną szafeczkę do domu, bo szafa niewiele mniej kosztowała. Ale poza tym, że właśnie kupiliśmy zmywarkę, szafkę, to jeszcze kupiłem, uwaga, uwaga, o popatrzcie, tu już puzzle pozbierałam. Czekałam tylko i wyłącznie na zmywarkę, żeby je pozbierać, bo podobno świetnie się myje te puzzle w zmywarce, że są jak nowe. Zobaczymy, to będą pierwsze rzeczy umyte w zmywarce. Ciekawe, czy nie rozwalimy, ale nie no, ludzie tak na TikToku robili, widziałam. I właśnie kupiłam Nadii jeszcze takie oto pudełeczka z regałem, żeby te wszystkie zabawki nam się nie walały, to po pierwsze, a po drugie, żeby nie leżały w takich właśnie wystających pudełkach, tylko wszystko teraz będzie w regale. I to już jest taki, oho, Nadia już wyciągła. Tak to właśnie wygląda. No i to już jest też taki element z myślą, że może jakiś kroczek do zrobienia Nadii pokoju, ale to zobaczymy. Wiecie, ile takie trzy deseczki z tymi sześcioma pudełeczkami? Krystian, wiesz ile?
To jest Ikea i teraz ceny poszły 290. Ile za to daliśmy?
<laughs> 500 złotych.
No 500.
500 złotych za trzy takie deseczki i 6 pudełeczek plastikowych.
Powinienem to chyba delikatnie robić przez to.
<laughs> Wiesz, co jest najgorsze? Że białe były tańsze, ale jak no my chcieliśmy, no w sumie to ty powiedziałeś, że zadecydowałeś, że ostatecznie drewniany, bo ja nie wiedziałam, czy...
A mi się bardziej białe podoba.
Nie denerwuj mnie teraz nawet, po prostu ci tańsze. Składaj, składaj, proszę pana.
Nie zwracamy na białe? Nie, no to w sumie to pasuje, no to...
No. Ale póki co nie na dół.
Nie, no na dół.
Nie.
Nie pchaj do końca.
Czemu?
Bo to się samo dopcha w momencie, kiedy będziesz się...
<laughs> Już dbałam.
Nie bądź taki harpadem.
Okleiłaś krówkę? Tak, naklejką, tak, naklejką.
O, a co tu się pojawiło?
Dobra, to będzie tak.
Muszę ci pochwalić, że ładnie trzymasz, a nie, że dowalasz tym do tego, żeby zrobić w podłodze dziury. Naprawdę ładnie trzymasz.
Jakoby ty nie masz. Nadia, jesz śrubki? Tak? O dobra, to jednak muszę ją pilnować. <laughs> Krystian mówi, przyjdź mi tu pomóż, bo ona zaraz zje te śrubki. No ale dobra, jednak faktycznie masz rację. Jak mówi, że tak, to trzeba pilnować.
Chyba mamy krowę pod spodem.
<laughs> Zdecydowanie macie krowę pod spodem.
Weź krowę.
Wow! Weź krówkę.
Weź krówkę. Drewniane. Podasz mi drewniane? Od razu mi teraz dałeś. O, tyle co trzeba. Brawo!
Wiesz, na co jest ta szafeczka? Na pewno nie na to.
O nie, nie, nie na to.
Widzisz?
Wow!
I tu będą zabawki.
Jak pięknie.
No i wsuń sobie.
I pchaj.
Brawo!
Brawo!
I tak wszystkie zabawki będziemy chować, wiesz? I tak to się prezentuje. Poza tym, że wygląda moim zdaniem rewelacyjnie, to bez tej maty, która cały czas tu stoi, mam wrażenie, że tu jest dużo miejsca, dużo, dużo, <laughs> dużo więcej miejsca niż wcześniej było, więc no nie wiem, super, naprawdę. Wiem, że to teraz nie gra z tą komodą i ogólnie z naszym pokojem, ale no te meble tutaj nie będą stać cały czas, na razie po prostu muszą. <laughs> A już myślałam, że się nie doczekam. Widzicie? To jest mąż, to jest mąż.
Ta mała samej końcówki nie wytrzymała.
Na samym końcu odpadła?
Tutaj już prawie na zakręcie.
O matko. No nic, połóż ją. Będziemy kąpać rano. Ostatnio nawet nie mamy czasu gotować, więc jak widzicie, obiad zdrowy, dietetyczny. Ej, ty się dalej odchudzasz? Teraz się okaże, jaką mi wziąłeś. Dun, dun, dun. Ty się odchudzasz czy jesz?
Nie, jedz sobie. To dla ciebie.
Serio, serio?
No trzymam się.
Nie smakuje jak na początku. Albo się kucharz zmienił, albo nie wiem.
Albo robię masówkę, bo jest weekend, jest dużo ludzi tam było.
Może, ale to już któryś raz.
Beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.